Funkcja kwadratowa jest określona wzorem f od x równa się x minus jeden razy x minus dziewięć. Wynika stąd, że funkcja f jest rosnąca w przedziale. W tym celu proponuję, żeby określić, gdzie ta funkcja jest rosnąca, narysować tę funkcję, a w tym celu najpierw znajdźmy miejsca zerowe, czyli przyrównajmy nawiasy do zera, czyli x minus jeden równa się zero, czyli x jest jedynką, lub x minus dziewięć równa się zero, czyli x jest dziewiątką. Zaznaczamy sobie na osi, oś x, tutaj mamy jeden, tutaj mamy dziewięć, ramiona idą do góry, ponieważ współczynnik stojący przy x kwadrat byłby dodatni, byśmy mieli tutaj x, jeden x kwadrat, czyli jest liczba dodatnia przy x kwadrat. No i teraz zobaczmy, funkcja ma być rosnąca. Ona jest tutaj rosnąca, tylko w jakim przedziale? Musimy znaleźć tutaj środek między miejscami zerowymi, czyli tutaj mamy jeden plus dziewięć na dwa, dziesięć na dwa to jest pięć. I piątka stanowi oś symetrii tej paraboli. Czyli prosta pionowa x równa pięć jest osią symetrii tej paraboli. Zatem funkcja właśnie rośnie od osi symetrii, od tego miejsca, czyli od tego x, bo monotoniczność, czyli to, gdzie funkcja rośnie bądź maleje, bądź jest stała, określamy na podstawie x, na podstawie argumentów, czyli ona jest tutaj rosnąca, czyli od piątki w prawą stronę. Tutaj wszędzie nasza funkcja w tym obszarze dla takich x-ów jest rosnąca. Poszukajmy takiej odpowiedzi, to jest odpowiedź A. X-y należące od pięciu do plus nieskończoności.